B M S, witam widzowie i fani. Musimy wejść do kuchni i zobaczyć, co tam Kobra robi.
O, witam, co się dzieje?
No, ludzie piszą i gadają, że nie ma uchwytów. Nie ma uchwytów, nie ma klamek i inne rzeczy.
Co ty powiesz? Hmm? To zapraszam bliziutko z kamereczką, wszystko pokażę. Jest jedna klamka? Jest. Jest druga? Jest. Zgadza się? Wszystko jest, patrzcie. Nawet nic się nie, nie, nie spada. Otwieram. Uchwyty, zapraszam kamerkę tu, niech się kamera się nie wstydzi, proszę bardzo. Jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, nawet to jest dobrze przymocowane. O co chodzi? Teraz biorę za klamkę, zamykamy. Tu tak samo mamy dwie klameczki, dwie. Otwieramy, są uchwyty, są, wszystko jest. Proszę bardzo, kobra zamyka. Tu mamy jedną klamę, otwieramy. Proszę bardzo, są uchwyty. Tu mamy dwie klamy. Kobrunia otwiera, pokazuje, są cztery uchwyty. Zamykamy. Tu mamy szufladę. Otwieramy, zamykamy. Tu mamy uchwyty i klamy, otwieramy. Zamykamy. Aha! Moment, żeby było jeszcze śmieszniej. Żebyście przestali pieprzyć, że meble są robione z kartonu jakiegoś. To ja to stawiam. No i co? Ale mi kurwa karton. Jezu, już coś krusło, patrzcie, jubudu. Gdzie tu? Gdzie tu? Blat się trzyma, wszystko się trzyma, a tu. Tu mamy jedną klamę i otwieramy. Proszę. Teraz zamykamy. Trzymam cały czas za to, więc nie pitolta, jak ja to robię. Proste? Proste jak z wami, żeby jeszcze było śmieszniej. Dalej usiądę na ten blat. No i co? No i co? Jeszcze raz będzie się faflunić, to będzie kiepsko. Będzie kiepsko.